Wiesz, przyjacielu, czasem się zastanawiam, jaka będzie przyszłość. Jak będzie, dajmy na to, wyglądało to miasto. Łódź mam na myśli.
Moja Łódź za sto dwadzieścia lat będzie tętniła życiem. W centrum będą stały budynki na kilkanaście pięter. Pomiędzy nimi jeździć będą super szybkie tramwaje, a w mojej fabryce będą eleganckie gabinety i sale konferencyjne, gdzie temperaturę będzie się ustawiało przyciskiem.
<laughs> I może jeszcze windy na każde piętro. Szklane ściany i okna w dachu. Chyba cię trochę poniosło. Ja widzę Łódź całą w zieleni. Wszędzie parki, ogrody, łąki.
Łąki? Może jeszcze pasieki, co? Tylko ciekawe gdzie, skoro to miasto, mój drogi, a nie wieś.
Właśnie. A może Łódź za sto dwadzieścia lat to będzie synergia technologicznego rozwoju z zielenią i naturą. Może w tych twoich gabinetach rosnąć będą ściany roślin, a na dachach wśród kolorowych łąk stały będą właśnie pasieki.
Genialne! Prąd będzie pozyskiwany ze słońca i wiatru. Ludzie będą podróżowali automobilami. W naszych fabrykach będą windy i szklane ściany. A prace ułatwiały będą ludziom nowoczesne technologie.
Człowiek będzie dbał o planetę. Ogrody będą wszędzie, nawet na dachach budynków. Woda do ich podlewania będzie zbierana podczas deszczu, a śmieci odpowiednio utylizowane.
Tak, a moja fabryka to będą najbardziej zielone przestrzenie do pracy w Łodzi, ba, w całej Polsce. Pomyśl tylko, w ścisłym centrum miasta. Jasne lokale, pełne zieleni, ale i najnowszych technologii. A wszystko w najwyższym standardzie oczywiście, w standardzie premium.
<laughs> Nie ma co, taka wizja zwala z nóg. Ale nie bądźmy naiwni, to przecież niemożliwe.
Ech, to chyba zbyt piękne, żeby było prawdziwe.
I możliwe, i prawdziwe. Zapraszamy do Synergii, kompleksu usługowo-biurowego stworzonego przez rodzinną firmę. W ścisłym centrum Łodzi, na przestrzeni dwudziestu tysięcy metrów kwadratowych, znajdziecie innowacyjne, przyjazne środowisku wnętrza, łączące funkcjonalność z troską o naturę.
Posiadamy sto miejsc dla rowerów, szatnie i prysznice dla rowerzystów, pięćset miejsc parkingowych oraz stacje ładowania aut elektrycznych. trzydzieści procent energii pozyskujemy z własnych źródeł odnawialnych, dzielimy się miodem z naszych pasiek, a pozyskane w ten sposób środki przekazujemy dzieciom z Fundacji Dom w Łodzi.
Przyjdź i zobacz swoje wymarzone biuro na własne oczy.
Zapraszamy!